Następujące wideo będzie zawierało masę spoilerów dotyczących gier z serii Metal Gear Solid, a więc jeżeli ktoś z Was zamierza grać w te gry bezspoilerowo, to nie powinien oglądać tego materiału. Hi, welcome! Dzisiejszym tematem naszego wideo jest dlaczego ty, tak ty, powinieneś mieć w sobie solidnego węża. Jak więc mogliście zauważyć po wstępie, jak i tytule tego materiału, dzisiaj będę rozmawiał o postaci Solid Snake lub inaczej Solidny Wąż. Jednakże nie będę zagłębiał się za bardzo w fabułę gier, w których on występuje, bo nie są one tak proste, że mógłbym zmieścić je w te parę minut. Szczególnie patrząc na to, że gry z serii Metal Gear posiadają fabułę, która czasami bywa bardzo skomplikowana. Nie przedłużając jednak tego materiału, to najpierw musimy sobie odpowiedzieć na pytanie o to, kim jest Solid Snake. A zatem Solid Snake, znany również jako David Iroquois Pliskin, jak i Old Snake, jest on legendarnym najemnikiem, który pracował dla takich organizacji jak Foxhound, czyli tajnej organizacji Stanów Zjednoczonych. Do tego stworzył on własną organizację o nazwie Philanthropers, która razem z UN działała przeciwko specjalnym broniom o nazwie Metal Gear. Ale skąd pochodzi Solid Snake? Z probówki. Tak. Dlatego, że Solid Snake jest tak naprawdę klonem Big Bossa, ale kim w ogóle jest Big Boss? Big Boss lub inaczej Naked Snake był nazywany perfekcyjnym żołnierzem, który służył dla organizacji CIA i zdobył swój przydomek Big Bossa po tym, jak pokonał ostatecznie i zabił on swoją szefową The Boss, która także pracowała dla CIA. I tak naprawdę ona była podwójnym agentem i wiedziała, że żeby misja mogła w jakiś sposób się powieść, musi umrzeć, a więc dała się zabić dla Naked Snake'a. Wracając jednak do Solid Snake'a, to jest on więc nieperfekcyjnym klonem Naked Snake'a i został on stworzony w projekcie Les Enfants Terribles, jednakże nie był on jedynym klonem, który wtedy powstał. Stworzono wtedy także Liquid Snake'a, a później stworzono najbardziej perfekcyjnego klona, czyli Solidusa Snake'a, który w pewnym momencie został prezydentem USA. Bo why not? I nie zapominajmy, że to nie są jeszcze wszystkie osoby z przydomkiem wąż, dlatego że istnieje jeszcze Raiden, czyli osoba, która nie jest niczyim klonem, ani nie jest z nikim spokrewniona, po prostu go zrekrutowano i dano mu przydomek Snake. Albo taki Venom Snake, czyli sobowtór Big Bossa, który miał wyprany mózg, żeby myślał, że jest Big Bossem. I do tego jest jeszcze oczywiście Ocelot. Kim jest Ocelot? Jest on synem Bossa, ale nie Big Bossa, tylko tej oryginalnej The Boss. I czemu ja w ogóle o nim dla was mówię? A więc Ocelot w pewnym momencie traci swoją rękę i więc co robi? Przyszywa sobie rękę zmarłego już Liquid Snake'a i ta ręka przejmuje jego świadomość, a więc Ocelot jest teraz Liquid Snake'em. To nie ma sensu. Powróćmy jednak jeszcze raz do Solidnego Węża, dlatego że w Metal Gear Solid 2 Solidus Snake podszywa się pod Solid Snake'a i mógł zrobić to tylko dlatego, że Solid Snake był tak dobrym najemnikiem, że nikt prawie nie wiedział, jak on wygląda. I po tym więc wszystkim, po tym jak podszywano się pod Solid Snake'a, po tym jak wysyłano go na misje samobójcze, które przetrwał, to ostatni raz widzimy go w Metal Gear Solid 4, gdzie w końcu po raz ostatni spotyka on swojego ala ojca, czyli Big Bossa. Moglibyście się zapytać, dlaczego wygląda on od niego starzej. A więc każdy klon jest stworzony w taki sposób, żeby starzeć się paręnaście razy szybciej niż my. Po to, żeby klony nigdy nie mogły się przeciwstawić organizacji, która ich stworzyła, czyli The Patriots. I kiedy Solid Snake spotyka w końcu Naked Snake'a, to Naked Snake umiera, dlatego że on ma w sobie śmiertelnego wirusa, którego także posiada Solid Snake. A więc Solid Snake chce już to wszystko zakończyć i strzelić sobie po prostu w łeb, żeby nie zarazić innych osób. Ale Naked Snake powstrzymuje go od tego. Dlaczego? Dlatego, że mówi mu, że przez całe swoje życie tylko walczył, a więc powinien przynajmniej przez ten ostatni rok pożyć w spokoju. To była cała historia tego, kim był i jak żył Solid Snake. Jak możecie zauważyć, nie jest to zbyt łatwe rozpoznać, kto jest jakim wężem. Niektórzy z was na przykład już znają historię Metal Gear Solid i mogli zauważyć, że postać, której używam na tej miniaturce, nie jest nawet solidnym wężem.
I'm the boss to surpass Big Boss himself. Solid Snake. No! That is not Solid Snake!
Bo jest to Big Boss z nowego remake'a Metal Gear Solid 3. W ogóle cała chronologia tych gier jest bardzo chaotyczna, bo jeżeli chcemy w nie grać chronologicznie, to musimy zacząć od Metal Gear Solid 3. Następnie Metal Gear Solid Portable Ops, Metal Gear Solid Peace Walker, Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes, Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain, Metal Gear, Metal Gear 2 Solid Snake, Metal Gear Solid 2, Metal Gear Solid 4 i na końcu jest już Metal Gear Rising Revengeance. Nie rozmawiamy o Metal Gear Rising Revengeance. Istnieje do tego masa innych gier Metal Gear, o których w ogóle nie wspomniałem. Dlaczego? Dlatego, że nie są one kanoniczne, ponieważ na przykład są grami mobilnymi, albo w ogóle cała ich narracja nie pasowała do głównego motywu gry. Zboczyliśmy jednak z tematu, dlatego że całe to wideo miało po części wyjaśniać, dlaczego każdy z nas powinien mieć w sobie solidnego węża. A więc właśnie... Czemu? Jeżeli patrzymy na to, jaką osobą jest Solid Snake i co on sobą reprezentuje, to możemy sobie zebrać jego główne wartości, którymi są bezinteresowność, odrzucenie przeszłości, bycie wizjonerem, samostanowienie, jak i pacyfizm. Zacznijmy może od jego bezinteresowności. W wielu odsłonach serii Metal Gear pokazuje się nam, że Solid Snake zawsze stawia inne osoby ponad siebie. Widzimy to na przykład, kiedy przez prawie całe swoje życie podejmuje się on misji samobójczych, których celem jest uratowanie ludzi, niektórych krajów, jak i nawet czasami świata. Jednakże najlepszy moment, który oddaje jego bezinteresowność, jest pod koniec Metal Gear Solid 4, kiedy Solid Snake jest gotowy zakończyć swoje życie tylko po to, żeby nie móc zarazić przez przypadek innych ludzi zabójczym wirusem. Jak więc widzimy, Solid Snake jest bardzo bezinteresowną osobą, która by poświęciła własne życie tylko po to, żeby uratować innych. Jednakże nie był on taki od zawsze.
Musimy pamiętać, że Solid Snake był dosłownie stworzony po to, żeby służyć jako broń dla tajnej organizacji i tutaj wchodzi punkt drugi, czyli odrzucenie przeszłości, ponieważ pomimo, że Solid został wychowany jako istna broń, która miała być marionetką rządu, to postanowił on to odrzucić i spalić wszystkie mosty przeszłości. Zadecydował on, że nieważne jak i czemu go stworzono, liczy się tylko to, co on postanowi ze sobą zrobić jako osoba, nawet jeżeli dla niektórych będzie on dalej tylko klonem. A więc Solid Snake jest kimś, kto odrzuca narzucone mu cele i poglądy i nie pozwala, żeby one go definiowały. Ale więc kim jest on teraz? Jeżeli mielibyśmy go zdefiniować w paru słowach, to na pewno moglibyśmy powiedzieć, że jest on wizjonerem. Jego marzenie, jak i wizja to stworzenie świata bez wojen, do czego próbował dążyć przez prawie całe swoje życie, walcząc przeciwko organizacjom takim jak The Patriots lub Outer Heaven. Do tego stworzył on także swoją własną organizację Philanthropers, której głównym działaniem było niszczenie broni, które mogą doszczętnie zniszczyć świat, czyli broni o nazwie Metal Gear. Oczywiście wizja Solid Snake'a nie kończyła się tylko na tym, dlatego że wierzył on, że każdy człowiek ma prawo do samostanowienia się, czyli do decydowania o swoim życiu, rozwoju i przyszłości. Naturalnie Solid Snake przykłada do tego bardzo dużą wartość, szczególnie kiedy spojrzymy na to, że on sam nie mógł w przeszłości decydować o tym, kim chce być. Najlepszym przykładem może być to, kiedy w Metal Gear Solid 2 Solid Snake razem z Raidenem walczył przeciwko AI George Washington, które miało kontrolować i cenzurować wszystkie informacje w sieci i przy tym rozsiewać propagandę. Ostatnią i najważniejszą wartością, o której chcę porozmawiać, jest pacyfizm, ale tutaj zatrzymajmy się na chwilę, bo nie tylko Solid Snake jest pacyfistyczną osobą, ale odważyłbym się nawet powiedzieć, że cała seria gier Metal Gear jest najbardziej pacyfistyczną i antywojenną serią gier, jaka istnieje. Nawet jeżeli powierzchownie ktoś może spojrzeć na tą grę i powiedzieć, że przecież w tej grze gramy dosłownie super żołnierzem, a więc jak ona może być antywojenna, to kiedy zajrzymy w głąb fabuły tych gier, to zauważymy, że praktycznie każda gra mówi o tym, jak wojna jest okropna, jak używanie dzieci jako żołnierzy jest potworne, jak bronie nuklearne są czymś, co nie powinno istnieć, jak rząd widzi swoich własnych żołnierzy jako statystyka, której mogą się w każdym momencie pozbyć. Wracając natomiast do Snake'a, to nie można by go samego w sobie nazwać pacyfistą, przez to, że jest on osobą, która wdaje się w konflikty i która jest zaznajomiona z zabijaniem innych. Jednakże posiada on w sobie jakąś formę pacyfizmu. Cała przecież jego wizja opiera się o stworzeniu świata bez konfliktów, a jeżeli popatrzymy na to, co robi Solid Snake w grze, to zauważymy, że stara się on nie zabijać tak często swoich przeciwników i woli się przez nich powoli przekraść.
I to są może nie wszystkie, ale najważniejsze wartości, jakie wyznaje Solid Snake. Same w sobie one mogą wydać się bardzo dobre, przez co niektórzy z Was mogą pomyśleć, że wystarczy posiadać tylko jedną z nich. I nie, nie, nie powinniśmy tak robić. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli weźmiemy tylko jedną z wartości Solid Snake'a, to tak naprawdę będziemy posiadać w sobie tylko kawałek solidnego węża, a powinniśmy posiadać całość.
Dlatego, że jeżeli skupimy się tylko na jednej wartości, to możemy zauważyć, że niektórzy antagoniści z Metal Gear Solid także je posiadają, na przykład bycie wizjonerem. Bo przecież taki senator Armstrong był wizjonerem. Posiadał on wizję tego, żeby Ameryka stała się najsilniejszym krajem na świecie poprzez prowadzenie wojen, a więc jest on wizjonerem, ale brakuje dla niego pacyfizmu, jak i bezinteresowności Solid Snake'a. Albo taki Big Boss, który miał wizję stworzenia świata, który nie będzie ograniczony przez granice państwowe, ale przy tym nie mógł on odrzucić swojej przeszłości i ostatecznie jego wizja zamieniła się po prostu w zemstę przeciwko krajowi, dla którego kiedyś służył. To też widzimy, że wszystkie wartości Solid Snake'a są czymś, do czego powinniśmy dążyć. Nawet jeżeli ostatecznie nie uda nam się w 100% ich spełnić, to samo dążenie do nich może nam pomóc z byciem lepszą osobą. Dlatego właśnie każdy z nas powinien mieć w sobie solidnego węża i kto wie, może tak jak i on kiedyś staniemy się bohaterem. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i cześć!